Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Chcę Wam pokazać, co przywiozłam tym razem z Polski, poza katarem, <laughs> który możecie usłyszeć. I przed Wami są rzeczy, powiedzmy, lodówkowe, chociaż nie wszystkie są stricte lodówkowe, ale zaraz tutaj wyjaśnię. Byłam e, troszeczkę dłużej tym razem u moich dziadków, którzy mieszkają trochę poza Szczecinem i mają dwie działki. I przywiozłam też troszeczkę dóbr takich świeżych z ich działki, plus mnóstwo przetworów, ale to też zobaczycie już poza tym zestawieniem lodówkowym. I mam tutaj, już właśnie sobie umyłam i trochę oporządziłam liście selera i natkę pietruszki i to sobie zaraz poporcjuję i zamrożę i będę miała do rosołów. Tutaj z liśćmi selera tego typu jest dosyć słabo, powiem Wam. A ja jednak lubię, żeby w zupie były te liście selera, także super, że miałam taką okazję. Generalnie tutaj większość z tych rzeczy to są rzeczy, których po prostu w Szwajcarii w ogóle nie ma, ale nie tylko, bo jeżeli miałam na coś wybitną ochotę, to sobie to po prostu <laughs> też przywiozłam już przy okazji robienia zakupów. Na przykład chorizo. My mamy teraz y, trzy kilogramy limitu mięsa ze względu na dziecko, już nie dwa, tak jak wcześniej, bo jeżeli ktoś nie wie, to wwóz do Szwajcarii mięsa, niektórych innych rzeczy również jest bardzo y, mocno limitowany i można wwieźć jeden kilogram mięsa na osobę y, bez dodatkowych opłat. Także staram się te trzy kilo nasze mięsa wykorzystać na takie rzeczy, których faktycznie albo właśnie tu nie ma, albo mam na nie jakąś bardzo ochotę, albo są w dużo korzystniejszym asortymencie w Polsce. I wzięłam chorizo, bo <laughs> jestem fanką chorizo, ale akurat chorizo tutaj też jest. Mam też kabanosy, mam kiełbasę myśliwską, e, mam śledzie po kaszubsku, śledzi tu za bardzo nie ma, są takie w śmietanie w Aldim czasami, ale ogólnie nie ma za wiele śledzi. Strasznie, powiem Wam, oleiste z zewnątrz, dlatego są w woreczku. Mam hummus, tu jest hummus, ale miałam ochotę, żeby był już w niedzielę, jak przyjedziemy. Przyjechaliśmy w nocy z soboty na niedzielę, czy w zasadzie w niedzielę nad ranem i już na to śniadanie <laughs> miałam ochotę, żeby hummus w domu był. Mam pierogi z serem, oczywiście no nie ma tu też takich rzeczy, bo jest to polska rzecz. Śledzik na raz z cebulką, serek śmietankowy piątnica, uwielbiam, mam trzy tutaj. Kiełbasa śląska z szynki, kiełbasa krucha, bardzo lubię kiełbasę kruchą. Mam śmietanę do tych pierogów. Staram się też zawsze przywieźć troszkę gotowców, żeby te pierwsze dni, jak jeszcze jesteśmy nieogarnięci, nie do końca rozpakowani, zwłaszcza teraz z dzieckiem jest to utrudnione, żeby do pracy mieć coś tam do zabrania na lunch. I widziałam je kiedyś w internecie, na YouTubie u kogoś tam w filmikach i były polecane, więc wzięłam takie dwa gotowce azjatyckie. Mam też pierogi ruskie, Dalej, mam kindziuk, jestem fanką kindziuka. Mam twaróg zwykły, twaróg wędzony, mam też takie gotowce już naprawdę do zabrania do pracy. Pierogi ruskie z cebulką i pierogi z mięsem z cebulką, salceson, kefir, maślanka. Te parówki sto procent są super, <laughs> zwłaszcza dla rodziców z dziećmi, bo wiecie, że dzieci lubią zwykle parówki i powiem Wam, że jak jesteśmy w Polsce, to faktycznie tych parówek trochę jest w menu, bo raz, że są takie, tutaj takich nie ma super parówek, dwa, że są super wygodne, no nie trzeba, wiecie, jak się lata od odwiedzin do odwiedzin, można mieć zawsze w zanadrzu taki pewnik, który się w miarę też higienicznie je. Jest to fajne rozwiązanie, także przywieźliśmy dwie paczki tych z szynki i jedną z kurczaka i one są super, bo akurat nasze dziecko zjada jedną taką na raz um, kieszeń i można je tak zamrozić i super już podzielone na posiłki. Mam też sery, no skłamałabym mówiąc, że w Szwajcarii nie ma serów, ale tych akurat nie ma. Ja bardzo lubię ser salami, tak samo z masłem, po prostu kocham polską osełkę. Mam też jeden hochland topiony z ziołami, bo jakoś tak mnie sentyment w sklepie dopadł i chciałam mieć. I mam surówkę z buraczka, surówkę z ogórka też na te pierwsze dni, żeby ułatwić sobie po prostu do obiadu. Mam hummus czy bulgur z hummusem, też bardzo to lubimy, też na te pierwsze lunche. I ogórki gruntowe, w zasadzie tu niedostępne, fasolka żółta szparagowa, tak samo, pietruszka tak samo i rzodkiewka z ogródka moich dziadków. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy takie spożywcze. Tutaj mamy kolekcję rzeczy nielodówkowych, którą zaraz Wam pokażę. Głównie słodycze, <laughs> ale nie tylko. Są też różne fajne gadżety, um, różne też drobiazgi do domu, które Wam od razu pokażę, także zaczynamy. Dobra, udało mi się wszystko porozkładać i już Wam pokazuję, co tutaj nawiozłam. Zacznę może od tej prawej strony, tu są rzeczy niespożywcze w ogóle. <laughs> I mamy tak, farbę białą, ponieważ będę miała mały projekt domowy na przemalowanie jednej rzeczy. Na pewno Wam to pokażę w jakimś vlogu. Nie mam pojęcia, kiedy zacznę się tym zajmować, czy to będzie bardziej za tydzień, za miesiąc, czy za pół roku, ale <laughs> byłam w Action i po prostu wpadły mi już te akcesoria w ręce, więc je mam. Także mam farbę, mam zestawy pędzli, mam też korektor do podłogi. <laughs> To Tomek znalazł w Lidlu i powiem Wam, że nasza podłoga tutaj jest bardzo podatna na rysy właśnie różne. Jest to fajna podłoga drewniana, robi ładny efekt, ale bardzo się lubi niszczyć.
I wiadomo, że nie będziemy teraz latali po całym metrażu, bo trochę tego tutaj by było i naprawiali każdej małej ryski, jaka powstała, bo <laughs> też musielibyśmy zużyć takich korektorów pewnie z pięćdziesiąt. Ale jak są jakieś takie, które nas drażnią, po prostu widać je i drażnią nas, to spróbujemy sobie je zamalować, zobaczymy, jak to się sprawdzi. To było akurat z Lidla. Wywoływałam sporo zdjęć i przy okazji zamówiłam sobie pudełka na zdjęcia, bo ostatnio wiecie, że miałam z tym problem. Także tutaj mam, tu akurat są zdjęcia dla nas i będę miała na przyszłość do rozdawania ludziom. Dalej z rzeczy nie spożywczych może tak przelecę, bach, bach, bach. Tutaj mam taki kosz, on jest też z Action i go kupiłam z myślą o pokoju dziecięcym, który jeszcze nie jest za bardzo urządzony, bo musimy się wstrzymać z tym <laughs> urządzaniem, ponieważ nasze dziecko za bardzo nie zaśnie, jak jest w pokoju cokolwiek poza łóżkiem, więc jest tylko łóżko, ale jak dorośnie, znaczy nie zaśnie, no zaśnie, tylko że jest to bardzo utrudniony proces. Jak dorośnie, to zaczniemy umeblowywać to wszystko, a na razie zabawki i takie rzeczy są w salonie, ciuszki u nas, no jakoś tam żyjemy. W każdym razie to kupiłam z myślą o jakichś pluszakach czy czymś takim, taki mniejszy koszyk na zabawki. I również z rzeczy niespożywczych <laughs> mam tu kreta. E, przydaje się co jakiś czas w domu, a te tutejsze są bardzo słabe w porównaniu do polskiego kreta, także e, kupiliśmy sobie jeden, żeby był. Mam książkę Ziemniaki zjedz Anny Sudoł. Skusiłam się, oglądając <laughs> codziennie relacje i wiedząc, że już nie będzie żadnych wydruków fizycznych i jeszcze do tego była promocja, nie pamiętam, ile dałam za tę książkę, ale na pewno był to wydatek warty przyjemności wertowania, może coś z niej ugotuję. Ja nie za bardzo gotuję z książek kucharskich, ale uwielbiam je przeglądać i czerpać inspirację. Ta książka jest piękna, pięknie pachnie, także na pewno nie żałuję, że ją kupiłam. Tu mam duży format zdjęć wywołany dla nas do przedpokoju. Mieliśmy sesję taką rodzinną w lipcu w Szczecinie i uważam, że zdjęcia z tej sesji są przepiękne. I chciałam, żeby były z nami trochę więcej niż po prostu gdzieś tam na telefonie czy wywołane w szafie. Nie za bardzo jesteśmy ludźmi, którzy mają swoje zdjęcia w domu, troszeczkę tak powiedzmy <laughs> narcystycznie to, to dla nas wyglądało, ale teraz jak jesteśmy rodziną trzyosobową, mam trochę inne do tego podejście i ja chcę te wspomnienia i te piękne momenty mieć na stałe gdzieś. I w przedpokoju zrobimy sobie taką mm, galeryjkę. Mam tutaj ramki, mam tu też y, paspartu i właśnie trzy takie zdjęcia rodzinne chcę sobie oprawić. Pewnie z czasem będziemy je wymieniać na jakieś bardziej świeże. A myślę, że w przedpokoju to też nie będzie takie takie super wyeksponowane miejsce typu salon czy, czy w jadalni, więc jakoś damy radę <laughs> z tą myślą, że, że właśnie nie lubimy mieć swoich wielkich zdjęć gdzieś na ścianach. Tutaj mam jakiś drobny zapas alkoholi, to nie moje wybory, nie mój komentarz, ale jest, więc nie ukrywam. Mamy kwas chlebowy, który też wziął sobie mój mąż. Dokupiłam jeszcze jedną pastę z czosnku z Biedro-, w Biedronce, bo <laughs> bardzo mi się to dobrze sprawdza. Kosztowało trzy pięćdziesiąt, bo jeszcze w dodatku były w jakiejś promocji, także mamy to. Dostałam od mamy maczę i super się sprawdza, bo właśnie miałam sobie niedługo kupować, także nie muszę. W Biedronce kupiłam też zapas maseł Krukam. Kto mnie ogląda na Instagramie, ten już niektóre te rzeczy widział. Nesja osiemdziesiąt dziewięć podłoga Insta, przypominam, bo tam w relacjach na bieżąco tego typu ciekawostki pokazywałam. Mam tutaj Krukers pasta orzechowa ym, i ona jest z syropem daktylo-, z daktylowym i ciasteczkami. Mam pastę orzechową kokosową, mam czekokrówkę, mam pastę orzechową słony karmel. Dalej mam też krem pistacjowy, to nie jest zdrowy krem, bo powiedzmy te Krukam to są po stronie zdrowych, to jest taka Nutella, tylko chyba nawet powiedzmy gorsze, ale będzie przepyszne. I tutaj mamy tak, cukier, tłuszcze, oleje roślinne, mleko w proszku, bla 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 i dwadzieścia procent pistacji. E, to nie gorsze niż Nutella, bo Nutella ma trzynaście, a podróby Nutelli niektóre czternaście procent orzechów, także dwadzieścia procent <laughs> to nie jest źle. To było w Lidlu w, w tygodniu włoskim, podejrzewam, ale znalazłam to po prostu robiąc zakupy spożywcze. E, Dalej mam Delia Cameleo, bardzo moją, moje włosy lubią te, te serie kosmetyków. Mam dwie maski, mam takie serum na końcówki i mam odżywkę w sprayu. Mam herbaty, akurat tak się złożyło, że większość Liptona, ale po prostu, po prostu mi się podobały w Biedronce, chyba wszystkie kupiłam. Mam herbapol malinowy, mam truskawka rabarbar Lipton, mam lipę z malinami. O, powinnam sobie zrobić, bo jestem chora, przeziębiona i lipa z malinami to jest super wybór na teraz. Zaraz sobie zrobię. Mam moringę z marakują i trzy czarne herbaty aromatyzowane. Tutaj mam brzoskwinia i mango, cytryna i owoce leśne. Ja bardzo lubię czarne herbaty aromatyzowane, także idealnie dla mnie. Dalej wracamy tu do części spożywczej. Mam marakuja suszona, to z Rossmanna akurat. Tu mam granola, słony karmel, po prostu wpadła mi w ręce, nie wiem co będę, znaczy będę ją jadła, nie wiem co będę robiła, ale nie jadam jakoś granoli na co dzień, także taki trochę głupi, kompulsywny zakup. Mam te przepyszne, najlepsze na świecie krówki z Biedronki. Mam ptasie mleczko, orzech laskowy, to też Wam pokazywałam w relacji na Instagramie. I mam waniliowe. Tu mam pierniczki, które dostałam kupując sukienki od Alicji Czarodziejki. Pokazywałam Wam sukienki też w relacji na Instagramie.
Dwie sukienki na wymiar sobie kupiłam. Już Wam nie będę ich tutaj znowu pokazywała. Batoniki moje ukochane. Hmm, dobrze, że są i w Biedronce, i w Lidlu. W Lidlu? Chyba tak. <laughs> Więc mogę kupować je wielokrotnie podczas pobytu w Polsce. Znalazłam też pistację w czekoladzie, a że mój mąż uwielbia pistację, to po prostu kupiłam. E, tu jeszcze mąka żytnia typ dwa tysiące, bo akurat taka mi się skończyła. E, wrócę do pieczenia chleba, myślę, niebawem. I pełno batoników proteinowych, tych z Biedronki, ale spotkałam się z opiniami, że te batony Baron z Lidla są niby dokładnie tym samym, co te z Biedronki. Ja nie zgadzam się z tym, bo te są obłędne. Po prostu ja myślałam już, że to są obłędne batoniki białkowe, ale nie, te to jest inny poziom. One są mięciutkie, cudowne, po prostu są przepyszne. Także polecam Wam się skusić, jak będziecie w Lidlu. Tu mam jeszcze jakieś, jakieś takie batoniki i teraz mi się przypomniało, że ja już je jadłam i nie były aż takie super, no ale nieważne, zje się. Jakieś plasterki dla dzieci. Co tu jeszcze mam? Śliwka w czekoladzie Magnetic. Uważam, przepraszam, że to powiem i obrażę klasyk, że yy, lepsze niż śliwka nałęczowska. Są przepyszne. I mam jeszcze surówka słodko-kwaśna z czerwonej kapusty i ostre kimchi tutaj z Biedrony. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te porcje. No i zapomniałam, że kupiliśmy na spróbowanie kilka tych michaszków słony karmel, o które Was również pytałam na Instagramie. I zgadzam się z Waszą opinią, tradycyjne, lepsze, ale te nie są złe, są ok. Cukierki jak cukierki, ale nie urywają czterech liter. I kolejna porcja rzeczy przywiezionych z Polski, to są już rzeczy bardziej takie do domu. Mam tutaj wazon z domu moich dziadków, tych dziadków, którzy już nie żyją. Ja mam jeden całkowicie żyjący zestaw dziadków, drugi niestety już całkowicie nie. I jest to jedna z pamiątek po, po dziadkach, jaką mam, i przywiozłam sobie go tutaj, bo no uważam, <laughs> że pasuje do tego mieszkania cudownie po prostu. Czerń ze złotem jest dość powszechnie powtarzającym się kolorem w naszym mieszkaniu i myślę, że komponuje się tutaj świetnie. Bardzo mi się podoba, jak wygląda na stole. Nie będzie stał sobie tutaj na stałe, ale na pewno będzie w częstym użyciu. Więc taki wazon mamy. Mam też <laughs> dynię. <laughs> Dynię z Action, którą widziałam u Bugi Silver na filmikach i tak się podekscytowałam, że wysłałam aż teściową, żeby mi tę dynię kupiła, zanim zostanie wyprzedana. Ona jest szklana.
Jest tutaj na baterię. Wiadomo, że to jest taki trochę odpustowy gadżet, ale powiem Wam, że ja jesienią naprawdę czuję się tysiąc razy lepiej, jak mam w domu jakieś takie światełkowate rzeczy, świeczuszki i takie tam. I też myślę, że ta złota dynia do naszego wnętrza będzie pasowała super, mimo tego, że jest taka odpustowa. Wsadziłam jej już baterię, więc jest gotowa do działania i myślę, że już nawet dziś wieczorem <laughs> będzie w akcji. Kupiłam sobie też w Biedronce takiego drobnego pieniążka. Ja miałam takiego pieniążka z Lidla tutaj. On był maciupeńki w takiej mikro, mikro doniczce. Miał się świetnie, rósł mi jak szalony. Po czym nagle okazało się, że któregoś razu go musiałam jakoś przypadkowo przelać i po prostu zaczęły odpadać całe wielkie sznury tych listków. Także no niestety, jeszcze dwa sznury zostały, ale no marnie to wygląda. Także zaraz sobie tego pieniążka przesadzę, tu już mam na niego przygotowaną osłonkę i przesadzę lub po prostu wsunę, zobaczymy, <laughs> zastanowimy się. W każdym razie ten był z Biedronki. Jak widzicie, puszcza pełno młodych listeczków i kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za naprawdę pokaźnego rozmiaru pieniążka, także ja jestem w szoku. I mam też kolendrę, bo niedługo mam zamiar robić przepis z kolendrą. Była piękna kolendra przy okazji robienia zakupów takich spożywczych z Polski i stwierdziłam, że dobra, biorę, raczej przeżyję i przeżyła pięknie, także też ją zaraz przełożę do osłonki, którą już przyniosłam i będzie sobie no, stała i czekała na zużywanie. I kolejna rzecz to jest gliniany półmisek wykonany przez moją mamę. Mam już sporą kolekcję jej <laughs> ceramiki i to dołączy do tej kolekcji. Kolejna porcja spożywki to są słoiki, to są przetwory od moich dziadków i od mojego taty. Zaraz je tutaj powyciągam i pokażę Wam, co dokładnie przywiozłam. No i co my tu mamy? Mamy ogórasy kiszone na pierwszym planie, mamy powidła śliwkowe, musy jabłkowe. To są takie ogórki na mizerię jakby. Tutaj się już dodaje tylko jogurt czy śmietanę, ewentualnie trochę doprawia i jest gotowe. Mamy fasolkę szparagową w słoiku, dużo słoiczków z malinami. To są takie maliny w syropie, w kompocie, jak zwał, tak zwał. Można je dodawać do ciasta, aczkolwiek mają może troszkę za dużo płynu na ciasto, ale i tak czasami dodaję. Nie oczywiście cały słoik, tylko odcedzam, a płyn się zużywa do zrobienia kompotu czy jakiegoś takiego napoju z jogurtem czy kefirem wymieszanym z tym. No, można je po prostu jeść tak o jak kompot. Tutaj mamy buraczki.
Okazało się, że dzidzia jest wielkim fanem tych buraczków i to takich prosto ze słoika, bo babcia przygotowała do obiadu dla dorosłych jeszcze z cebulą, jeszcze em, troszeczkę doprawiała, chociaż mówi, że nie za bardzo doprawiała już, mm, a dla dzieci przygotowała osobno, co nie było konieczne, ale nie wiedziała, <laughs> że nie jest to konieczne. I przygotowanie osobno polegało na wyjęciu ich ze słoika i były po prostu o szał był. <laughs> Także bardzo się cieszę, że mam te buraczki i będzie gotowe warzywo do obiadu. Tu mam takie śliwki do ciast idealne, też sok można wykorzystać do zrobienia kompotu czy czegoś w tym stylu, a śliwki są po prostu cudowne do ciasta. Tu mam jeszcze dżem, yy, wydaje mi się, że agrestowy, a tu truskawkowy i tak prezentuje się moja kolekcja słoiczków.
I ostatnia już część rzeczy przywiezionych z Polski. To jest akurat nie kupione, a wygrzebane i jest to rzutnik Promień, rocznik pięćdziesiąt pięć. Zaraz go rozpakuję i zobaczycie. Tutaj mamy sam rzutnik, tutaj mamy filmy, multum filmów. No i cóż, miejmy nadzieję, że to zadziała. O, widzę, że ten jest tutaj otwarty. Mam nadzieję, że znajdę do niego przykrywkę i nic mu się tutaj nie stało. Z... O, jest. <laughs> W ciągu tych wszystkich lat i, i podczas transportu. Miejmy nadzieję, że mi się to uda reanimować i to zadziała, ale to już będę robiła we vlogu. A to już będzie wszystko, jeżeli chodzi o zestawienie rzeczy przywiezionych z Polski. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało, że były tu jakieś inspiracje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!